Pierwszy przystanek Decathlon. Wejdźmy. Przyszłam tutaj tylko po taką długą gumę do ćwiczeń. Stwierdziłam, że w tym roku będę miała mięśnie. Taki jest plan. A w domu mam tylko takie Mi Bandy, takie po prostu króciutkie. Nie ma tu za bardzo ludzi, więc jest cicho i trochę głupio mi nagrywać, ale przynajmniej jeszcze nie włączyli muzyki, bo jest godzina 9. O, takie coś by mi się też przydało. Czasami, nie? Na jakieś rozładowanie złości czy coś. Okej. Tylko pytanie, którą? Wezmę jedną żółtą, jedną pomarańczową i tutaj macie ceny, no bo to zależy, co będę ćwiczyła. Ręce mam mega słabe, ale nogi już tak nie ma tragedii. Mam też takiego e-booka z ćwiczeniami na pupę. Taki jest plan na najbliższe miesiące. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jak na razie po pierwszych treningach mam takie zakwasy, że no, zaczynam totalnie od zera. Raczej wcześniej skupiałam się bardziej na kondycji, bardziej na rozciąganiu, a teraz mam ochotę na te mięśnie. W tym sklepie genialnie działa taka kasa, gdzie po prostu wszystkie produkty wkłada się do pudełka i tam się wszystko automatycznie skanuje i podlicza. A teraz, gdzie tu jest wejście? Idziemy do sklepu zabawkowego, ponieważ kolega mojej córki ma 5. urodziny, więc wiecie, poważne wydarzenie. Szukamy czegoś. To jest na szczęście osoba, którą w miarę znam, bo on też wcześniej chodził z nią do przedszkola i tam się trzymają, więc w miarę wiem, czego szukam. To się raczej rzadko zdarza. Teraz patrzę, że jak tak nagrywam, to bardziej te cienie widać niż tak są w rzeczywistości. Może jakoś powinnam bardziej z góry? Nie wiem. To jest takie nie za duże centrum handlowe, ale wystarczające i powiem Wam, że to jest całkiem dobry pomysł, żeby tak rano przychodzić do takich <laughs> miejsc, bo po prostu, no jak widzicie, tłumów nie ma, więc podoba mi się to. Dobra, wchodzimy. O rany, jak mi się te zabawki podobają, ale myślę, że jestem na nie tak z 30 lat za stara. Problemem jest, że ja nic nie wiem o dinozaurach, więc nawet te nazwy niewiele mi mówią. Kolejne ciężkie decyzje. Ale myślę, że dla takiej przedszkolnej dziewczynki Lego są zawsze fajnym pomysłem. O nie no, śmieciarka z Lego zrobiła na mnie chyba największe wrażenie. Dostałam zdecydowanie zbyt wielką torbę jak na zawartość i teraz sobie będę z nią chodzić. Pokażę Wam dokładną zawartość w domu, a teraz idziemy do Pawi. Jak w danym sklepie wyda się różnie 20, czasami 30, czasami 33 euro, to dostaje się taki bon na zgrzewkę wody lub coś innego. O, akurat w tym sezonie jest papier jeszcze do wyboru. No i dużo plastiku. Odkąd wprowadzono te maszyny, gdzie jak wrzuca się butelki, dostaje się 10 centów za każdą, to wiecie, te bony wydawane w sklepach już nie są po prostu za darmo, tylko trzeba za każdą zgrzewkę zapłacić tak jakby w zastaw te 60 eurocentów, ale brudne wózki.
Dogrywam głos, bo momentami ta muzyka w sklepie była zbyt głośna. Tutaj pokazuję Wam już wielkanocne jajka. Akurat chyba wszystkie są Kinder, ale praktycznie każda firma, która produkuje czekoladę, ma takie. O, tu Ferrero Rocher. Czym bliżej Wielkanocy, tych jajek w sklepach jest coraz więcej. Naprawdę praktycznie wszędzie można je znaleźć. Jajka te daje się głównie dzieciom, wiadomo, ale także dorosłym. Moja córka, jak spędzaliśmy Wielkanoc na Malcie, również takie dostała. A tu już mówiłam o tym, że rodzina mojego męża niedługo do nas przyjeżdża.
Ale przede wszystkim to skończyły mi się tabletki do zmywarki, więc rozumiecie, to jest poważny problem.
A tutaj część alejki z takimi bardziej wschodnioeuropejskimi produktami. I tutaj właśnie zawsze szukam czegoś polskiego. Mamy słonecznik, pierniki, jakieś tam różne kasze, konserwy, słoiki. No i jeżeli chodzi o Polskę, papryka konserwowa, tam wyżej też mijaliśmy musztardę i ogórki. No i zazwyczaj właśnie te ogórki biorę. W przeliczeniu to wychodzi niecałe 19 zł. A tutaj półki z, jak ja to mówię, nie mlekami. I pamiętam, jak przylecieliśmy na Maltę i jak mało tego było. A teraz do wyboru, do koloru i tutaj moje ulubione owsiane do kawy. Polski akcent, płatki owsiane. Co tu jeszcze robi kalendarz adwentowy? Na koniec poszłam na warzywa. Mamy nadal sezon na kalarepę. Jest też kilka takich produktów, których za bardzo nie rozumiem. Wzięłam trochę pasternaku. Kiedyś myślałam, że to pietruszka. Niestety pietruszki na Malcie nie ma, ale są już truskawki. Szkoda tylko, że takie pudełko kosztuje ponad 32 zł.
Padam na twarz. Wydałam <laughs> 400 euro. Po prostu na co? No w sumie na cały kosz, wózek zakupów, więc nie ma tragedii.
Ale autentycznie już nie mam siły tego pchać. <laughs> Ja chcę do domu. Teraz jesteśmy na dachu i zobaczcie, tutaj na przykład można te butelki oddawać, ale często są kolejki, często te automaty już są zapchane i nie da się nic dołożyć, więc tak nie za bardzo to działa sprawnie, no ale dobra, ludzie po prostu też często rezygnują, no bo nie opłaca się stać na przykład pół godziny, żeby dostać z powrotem 30 centów. Zaczyna padać i wiać. Wracam. Mamy już kolejny dzień. Trochę jak patrzę w podgląd, to wyglądam, jakbym płakała. Nie płakałam jak coś, chociaż mogłabym w sumie, bo powiem Wam, że dzisiaj no nie czuję się najlepiej. Zdecydowanie jeden z gorszych dni w tym kwartale. I ja ostatnio czuję się, jakbym żyła w jakimś takim zawieszeniu życiowym. Cały czas nie zadzwonili do mnie ze szpitala, żeby ustalić badanie PET i wkurza mnie to, <laughs> naprawdę mnie to wkurza, no bo wiecie, tak jakby tam mega ciężko się dodzwonić, a jak już człowiek się dodzwoni, to odsyłają, nie, to trzeba tam zadzwonić, nie, nie, to jednak trzeba tam zadzwonić. I niczego człowiek się nie może dowiedzieć, albo jest, odezwiemy się do pani. No, tak się odzywają, że się nie odzywają. Więc ja nawet nie wiem, czy oni mnie gdzieś umieścili w kolejce, czy to było takie machnięcie, tak, tak, tak. Mhm. Nie wiem, ale właśnie aktualnie jestem przed tymi dniami w miesiącu i ja wtedy dużo bardziej odczuwam nie tylko węzły chłonne, bo to powiedzmy w pierwszej kolejności, w drugiej <laughs> kolejności miejsca, gdzie były te nowotwory, i pierwszy, i drugi, i one mnie po prostu mega wtedy bolą, ale też tak jakby, jak to powiedzieć, różne inne miejsca, dosyć losowe. I prawie ze wszystkim w tym temacie się pogodziłam, więc jakoś sobie próbuję to zawsze wytłumaczyć co miesiąc, że okej, to mnie boli, bo tak już będzie. Natomiast cały czas tutaj ten bok i tak jakby promieniowanie do lewej piersi, cały czas to miejsce mnie boli. I jak już mówiłam Wam o tym kilka razy, to też kilka dziewczyn do mnie napisało, że u Was to się źle skończyło. <laughs> Więc jestem całkiem przerażona. Byłam na USG piersi i tam nic nie było widać. I Kurczę, powinno mnie to uspokoić, nie? Ale mnie nie uspokoiło. Miałam też przecież, kiedy to było? No nieważne, tam kilka miesięcy temu, to prześwietlenie klatki i tam też nic nie było, ale żeby nie było, od razu mówię, to nie są nerwobóle. Wiem, niestety, jak się odczuwa nerwobóle, ale to tak jakby to nie tam. No i czekam, czekam, aż ktoś łaskawie mnie poinformuje, kiedy mam przyjść, czy w ogóle mam przychodzić. Helikopter mi tu przylatuje. Bo ja po prostu potrzebuję takiego potwierdzenia czarno na białym, że nie ma tam komórek nowotworowych. I to jest takie właśnie głupie, tak jak mówiłam o tym życiu w zawieszeniu, że ja nie jestem w stanie, dzisiaj jakoś mam takie rękami tutaj widzę, nie jestem w stanie rozpoczynać nowych rzeczy. Chodzi mi jakichś tam projektów, kursów, no ogólnie mam różne rzeczy zaplanowane, które powinnam już rozpocząć, ale cały czas gdzieś z tyłu głowy mam takie, dobra, zaraz się dowiem ogólnie, że tam jest nawrót i w ogóle po co to wszystko zaczynać, nie? I nie mogę się przez to do tego zmotywować. Tak jakby mam też rady od pani psychoonkolog i tak dalej i staram się żyć w tym kierunku i wyłapywać takie, skupiać się po prostu na takich małych radościach każdego dnia. No ale jedno nie odrzuca tego, że wiecie, no boję się, nie? I ten ból, który przez ostatnie dni to już w ogóle, ale tak powiedzmy, że wcześniej od czasu do czasu, no trochę utrudnia mi życie i tak jakby mogę odpuścić wiele rzeczy, mogę tak jakby zaakceptować ten ból, jeżeli to jest tylko ból. Po prostu jakiekolwiek tam wytłumaczenie, nie? Okej, będzie mnie bolało, spoko, nauczę się z tym żyć. Tylko że ja się obawiam, że to nie jest tylko ból, nie? I dopóki nie dostanę wyników tego badania PET, no to pewnie nie wyjdę z tego zawieszenia. Jak jesteście tutaj dłużej, to mam nadzieję, że wiecie, że ja nie jestem jakimś takim panikującym człowiekiem i że od razu widzę wszystko, co najgorsze i to koniec, i każdy ból, tam nogi, ręki, głowy, to w ogóle do grobu. No zdecydowanie nie. Tylko po prostu nie umiem sobie w żaden inny sposób wytłumaczyć tego bólu, a te pozostałe w miarę potrafię. Ale też pamiętam, jak miałam nawrót i bolało mnie w tym obojczyku. I ja po prostu wiedziałam, że to nie jest coś normalnego, żeby każdego dnia tak mocno mnie to bolało, o tutaj. I wyszło jak wyszło, nie?
Więc po prostu mam takie od razu wspomnienia do, nawet nie wiem już kiedy to było, ale właśnie kiedy bałam się o ten ból. No i tak, wyniki badań krwi są super. Wtedy jak miałam nawrót, to chociaż to CRP było trochę podwyższone. Teraz jest wszystko dobrze, więc staram się skupiać na tych faktach, ale tak czy siak dajcie mi wreszcie tego peta. Ja rozumiem, że są kolejki i że tych pacjentów onkologicznych jest dużo i ja nie jestem tak jakby pacjentką pierwszej potrzeby, że ja potrzebuję na już teraz, bo na przykład trzeba rozpocząć, tak, pierwsze leczenie, pierwszą chemioterapię, czy kontynuować i nie wiedzą, ile czego mi podawać. Ja to wszystko rozumiem, nie? Ale tak jakby, no kurczę, po prostu jest ciężko. Wyłączyłam już nagrywanie, a zapomniałam Wam pokazać te zakupy ze sklepu zabawkowego, więc tak jak mówiłam, postawiłam na dinozaury, ale tutaj widać też jakieś drzewa. Pokazuję Wam to, bo przed chwilą wypadł mi rachunek i zdałam sobie sprawę, że zapomniałam. Tak więc 24 euro poprzeliczam Wam tutaj na polskie. I w końcu, czekajcie, bo muszę sięgnąć, tylko że no, moja córka już wczoraj to otworzyła, bo nie mogła się doczekać, więc pokażę Wam tak. To może wezmę tutaj. No fajnie, że to jakoś sensownie napisali, prawda? To kosztowało 13 euro i to jest od 6 lat. Myślę, że jeżeli ktoś ma 4 czy 5, ale już jakieś tam Lego układał w swoim życiu, to zdecydowanie da sobie radę. I jeszcze taki większy za 22 euro. To jest taki samochód z lodami i to jest od 4 lat. I powiem Wam, że ona, wydaje mi się, że prawie całe ułożyła sama. Że tak jakby ja siedziałam, bardziej patrzyłam, bardziej żeby coś docisnąć, bo nie miała siły. I powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę, bo się zdziwiłam. Jak pierwszy raz poszłam na urodziny na Malcie, takie dziecięce, wszyscy, dosłownie wszyscy poza nami, a gości było dużo, przynieśli prezenty w takich po prostu, <laughs> nie mieszczę się, w torbach papierowych ze sklepu zabawkowego. Mamy chyba dwa takie główne, właśnie jest to Model Shop i Juniors, czy coś takiego. I po prostu były tylko i wyłącznie te siatki. To są takie białe, papierowe torby. Tutaj nikt się nie bawi. W Polsce wydaje mi się, że raczej albo się pakuje ten prezent, albo wsadza w jakąś taką, nazwijmy to ładną torebkę, taką bardziej ozdobną. Tutaj, no przysięgam Wam, tam było chyba z 30 takich toreb i nasza jedna taka No. Także troszeczkę inaczej. No i od tego czasu już wiemy, że wystarczy to, co dają w sklepie. Nie trzeba kupować czegoś innego, ale pokażę Wam coś. Ogólnie sama nie jestem zwolenniczką, a mianowicie kartki. Ja wiem, że dużo osób uwielbia dostawać kartki i dawać kartki. Ja tak średnio, bo przepraszam wszystkich, którzy dali mi kiedykolwiek prezenty, ale raczej się ich pozbywam i kartki w takich sklepach moim zdaniem są mega drogie. Ta kosztowała 3,25 euro i tutaj Wam przeliczę. Ja nie wiem, ile w Polsce teraz kosztują kartki, ale tak jakby jak sobie myślę, jeżeli moja córka dostała tam powiedzmy z 20 prezentów i do każdego prezentu była dołączona kartka za kilkanaście złotych, przeliczając, to ludzie wydali dużo pieniędzy na makulaturę. No bo też oczywiście, może odróżnijmy to sobie, chodzi mi, wiecie, o takie kartki, gdzie po prostu podpisujemy się, nie? Imieniem i cześć. Nie chodzi mi, jeżeli ktoś tam napisze coś więcej od siebie i to jest takie bardzo spersonalizowane, tylko takie podpis, okej, idziemy dalej.